No i dzisiaj wymienimy sobie wentylator nawiewu w Manie T G S. Musieliśmy ściągnąć filtr, tą całą obudowę, która jest tutaj na czterech śrubach, oraz odpiąć przewody klimatyzacji. Jeden i drugi, wystarczy odkręcić tą śrubę i wszystko nam schodzi. Teraz składamy. Wyciągnęliśmy nasz stary wiatrak. Tutaj mamy wtyczkę, którą wyciągamy. Proszę bardzo. Wiatraczek nam wchodzi tutaj. Wsuwa się. O, do końca. I tutaj mamy takie zapadki, które musimy podnieść do góry. I wiatraczek nam wysuwa się. Tutaj, żebyście tylko nie zgubili yy, tych o-ringów od klimatyzacji. Niestety klimatyzacja będzie do ponownego nabicia. No i składamy. I tutaj macie te dwa właśnie o-ringi. Nie zgubcie ich, które idą tutaj. No i co? Tutaj mamy te śruby. Obydwie. Ściągamy ten boczny wężyk. I tutaj odpinamy dwie kosteczki. Tak jak widać, te dwie kosteczki mamy tutaj. I wszystko nam już ładnie powinno wyjść. No to skręcamy. No już widać, wiatrak nam działa. Wszystko elegancko. Także skręcamy. No. I tak to już wygląda. Przed, można powiedzieć, demontażem to macie tutaj, mówię, raz, dwa, trzy i tam czwarta yy, śrubeczka. O, takie cztery śrubeczki. I jeszcze musicie zwrócić uwagę, pod spodem jest o jedna i tutaj z drugiej strony jest druga śrubeczka i z takimi pierdolnikami. I to wchodzi między właśnie rureczki i trzyma nam od spodu. No i tutaj właśnie macie te dwie rureczki. Pamiętajcie o o-ringach. Śrubeczka. I bez tego raczej chyba nie zdejmiecie. Ja tutaj wkładam stare o-ringi. Klimatyzacja i tak będzie do sprawdzenia i do nabicia, bo i tak słabo chłodziła. Także lecimy dalej. I mamy wszystko skręcone, wszystko podpięte. Teraz jeszcze serwis klimatyzacji. Mi to zajęło jakieś półtorej godziny rozkręcenie i skręcenie wszystkiego. Robiłem to pierwszy raz. Myślę, że teraz za drugim razem zajęłoby mi to jakieś czterdzieści minut. Także pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.